Pamiątek z czasów drugiej wojny światowej na terenie Warszawy nie brakuje. Wokół niektórych narosło sporo absurdalnych mitów. Dobrym przykładem jest ten oto obiekt przy Alei Solidarności, nieopodal dworca Warszawa Wileńska. Niektórzy twierdzą na przykład, że jest to zapora przeciwczołgowa. Tak naprawdę jest to schron przeciwlotniczy, a do jego wnętrza prowadzą widoczne tutaj częściowo zasypane drzwi. W internecie znaleźć można nawet zdjęcia jego wnętrza. Schron powstał z myślą o pracownikach pobliskiego kompleksu Dyrekcji Kolei Państwowych i przewidziany był jako schronienie dla około czterdziestu osób. Jest to jeden z nielicznych ocalałych schronów tego typu, co czyni go szczególnie cennym. Zgodnie z wytycznymi technicznymi budowy schronów i innych pomieszczeń przeciwlotniczych Ministerstwa Spraw Wewnętrznych z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego jest to schron wolno stojący, zlokalizowany częściowo pod terenem. Samej konstrukcji najbliżej do przykładowego schronu kategorii drugiej dla stu osób, choć ten jest oczywiście o połowę mniejszy. Częściowo widoczne drzwi schronu, tak samo jak wzorcowe drzwi z wytycznych, posiadają wizjer, lecz obecnie znajduje się on pod poziomem ziemi. Jak widać na zdjęciu lotniczym z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, schron przetrwał drugą wojnę światową nieuszkodzony. Do naszych czasów nie zachowało się jedynie prowadzące do drzwi zejście i jego zadaszenie.
Dalsze, poważne niestety uszkodzenia to efekt próby rozbiórki schronu, jaką w roku dwa tysiące jedenastym podjęła wspólnota mieszkaniowa gospodarująca terenem wokół niego, o czym informowały nawet media. Według kolejnego mitu, jeszcze w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku schron był rzekomo połączony podziemnymi tunelami z piwnicami pobliskich bloków mieszkalnych. Prawda jest taka, że bloki sąsiadujące ze schronem powstały w szczytowym okresie zimnej wojny. Ówczesnym standardem było tworzenie w piwnicach schronów na wypadek wybuchu kolejnego konfliktu zbrojnego. Takie schrony musiały oczywiście posiadać wyjścia awaryjne. Najczęściej prowadzono więc od nich przejścia do tak zwanych grzybków, takich jak ten. W nich z kolei znajdowały się wyjścia na powierzchnię. Takie właśnie rozwiązanie musiało też funkcjonować w sąsiedztwie omawianego tutaj schronu z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, lecz na pewno nie z jego wykorzystaniem. Co prawda na terenie pomiędzy Aleją Solidarności a ulicą Wileńską nie ma takiego grzybka, ale jak widać na zdjęciach archiwalnych był w tym miejscu aż do roku dwa tysiące jedenastego, czyli tego samego, w którym doszło do próby rozbiórki schronu. Jak widać, tamtejsza wspólnota mieszkaniowa to prawdziwi specjaliści od niszczenia śladów historii. Istnienie grzybka przed tym feralnym okresem dodatkowo potwierdza nam usługa Google Street View.
Historia schronu przeciwlotniczego przy Alei Solidarności to smutny przykład tego, co dzieje się z bezcennymi reliktami przeszłości, gdy dobierają się do nich pospolici ignoranci. Tym bardziej warto obejrzeć schron, zanim zupełnie zniszczeje.